Piąty tom kolekcji Marvel Must Have od Hachette, czyli Daredevil Ojciec od Joe'ego Quesady. W tym materiale opowiem Wam troszeczkę o fabule tego komiksu, zaprezentuję rysunki, zawartość tego tomu oraz tym, co dostajemy dodatkowo w tym komiksie, ale także uzupełnię to o parę słów od siebie na temat tego komiksu. Zapraszam Was do dalszej części materiału. Cześć, cześć. Jak wiecie z poprzedniego materiału, doczekałem się w końcu swojej paczuszki, doczekałem się prenumeraty i oto jest pierwszy materiał związany z tą paczką, czyli piąty tom Daredevil Ojciec od Joe'ego Quesady, który tworzył scenariusz i rysunki do tego komiksu. Razem z tym tomem dostajemy taką oto grafikę, która idealnie się wpisuje w mroczny klimat komiksu i styl Joe'ego Quesady. Dla tych, co nie znają Joe'ego Quesady, od razu mówię, że rysował rysunki do historii o Batmanie. Od 98 też prowadził historię z Daredevilem. Też o wielu, wielu innych jeszcze bohaterach tworzył rysunki, rysował historię. Do tego, co na przykład znalazło się już na kanale, to warto wrócić chociażby do tomu Knightfall, Batman Knightfall, prolog. Jest to tom pierwszy, gdyż tutaj znajdziemy jedną z historii, którą ilustrował nam pan Joe Quesada, czyli Batman Sword of Azrael, czteroczęściowa opowieść, którą ilustrował nam właśnie ów autor. Także warto sobie wrócić do tego tomu, albo chociaż po niego sięgnąć, jeśli spodoba Wam się ta opowieść. Ale wracając do samego komiksu, jak się on prezentuje. Także jak widzicie, nieuszkodzony komiks przyszedł mi, więc Poczta Polska i wydawca się sprawdził. Jedziemy dalej. Tak się prezentuje komiks i co najważniejsze, spis treści. Komiks składa się z 6 zeszytów. Daredevil Father, czyli ojciec, wydawany w latach 2004-2007, czyli można powiedzieć, że prawie 20 lat temu, oraz pełny spis autorów: Joe Quesada, scenariusz, rysunki, Danny Mici, tusz i Richard Isanove jak kolory. No i mamy tutaj też polską redakcję Hachette, która dostarczyła nam ten komiks i przygotowała go. Także jak widzicie, Praca w re. No i okej. Tutaj oczywiście dostajemy wstęp na temat tego, jak powstawał ten komiks, skąd się wziął pomysł, krótka historia Joe'ego Quesady. Tutaj też widzicie, jest wymieniony Kevin Smith, z którym Joe Quesada w latach 1998 tworzył historię o Daredevilu i tutaj siedziała ta historia Joe'emu Quesadzie, żeby jeszcze coś napisać i to jest właśnie ta opowieść. Generalnie w tej opowieści Matt Murdock, czyli nasz tytułowy Daredevil, udało mu się dotrzeć do momentu, w którym przestępczość praktycznie zniknęła z jego dzielnicy, z Hell's Kitchen, ale pozornie, pozornie. Mam tutaj też wiele retrospekcji z przeszłości. Generalnie w mieście grasuje nowy złoczyńca, nowy seryjny morderca. Co prawda nie działa na terenie Hell's Kitchen, jednakże w Nowym Jorku, co pozornie niby nie jest problemem Matta Murdocka, jednakże inni superbohaterowie, którzy są obecni w tym komiksie, mówią mu, że jednak powinien zająć się tą sprawą. I to jest mniej więcej tak ogólnie historia, która jest zawarta w tym komiksie. Historia przepełniona jest motywem, właściwie motywem głównym historii jest ojciec. Co ma wspólnego jego ojciec z mordercą obecnym w tym komiksie, w tym tomie? Pozornie niewiele, ale jednak dużo. Jednak dużo. Tutaj dużo postaci zawartych w tym komiksie bohaterów gdzieś tam łączy się z przeszłością Matta Murdocka, z ojcem, nie tylko jego ojcem, ze swoimi własnymi rodzicami. Także to jest taki główny motyw tego komiksu. Nie jest tym nic dziwnego, gdyż sam Joe Quesada, kiedy tworzył ten komiks, sam był tuż po swojej osobistej tragedii, gdyż stracił też swojego ojca w wyniku choroby. I to jest taki jego osobiste pożegnanie się z ojcem. Także nie było to łatwe dla niego tworzenie tego komiksu, też tym bardziej, że on w latach od 2000 roku, z tego co pamiętam, mogę się troszeczkę mylić, został redaktorem naczelnym Marvela, więc też nie miał zbyt dużo czasu, żeby na szybko wypuścić ten komiks, więc dlatego on tak był wypuszczany przez te 3 lata, jeśli na przykład dobrze policzyłem.
Sama historia jest ciekawa, momentami wydawało mi się, że wiem, co się wydarzy, że wiem, kto jest tutaj tym tajemniczym mordercą, jednakże no, okazuje się, że nie miałem tyle zmysłu detektywistycznego i cały czas zwroty akcji powodowały, że czyli jednak nie tą drogą pójdziemy. Komiks jest fajny generalnie, mnóstwo mamy tutaj retrospekcji, które są w innych odcieniach kolorów, tak jak tutaj w tym wypadku. Pełno jest takich dużych plansz z rysunkami, więc pan Joe Quesada nie bał się takich zabiegów. Także jeśli dostajemy tutaj jakieś takie retrospekcje, to nie pogubimy się pod względem właśnie kolorów chociażby. Kolory w tym komiksie są mroczne, są ciemne, ale no Daredevil działał w nocy, pod przykrywką nocy, także idealnie to pasuje dla tej postaci. Tak jak mówię, tutaj mamy mnóstwo odniesień do przeszłości Matta Murdocka, także do jego ojca. Tutaj jest mnóstwo odniesień, wspomnień Matta, które nawiązują do jego ojca. Jaki on ma do tego wszystkiego stosunek. No, powiedzmy, że przeszłość Matta Murdocka dogania go w tym komiksie. Także klimat fajny, klimat dobry, idealnie pasujący do całej historii. Historia jest ciekawa, ma wiele wątków, wiele ciekawych sytuacji, które naprawdę powodowały, że bardzo dobrze mi się czytało ten komiks. Dlatego uważam, że to jest komiks godny polecenia. Co znajdziemy jeszcze w dalszej części komiksu, żeby też Wam za dużo nie pokazywać, bo wiadomo, no jak za dużo pokażesz, to mogę za dużo spoilować. Tak się prezentują materiały dodatkowe. Dostajemy tutaj takie plansze z projektami układek, różne kadry. No i to, co zazwyczaj dostajemy. Notkę o autorze, czyli możemy sobie tutaj więcej poczytać o naszym autorze komiksu, czyli Joe Quesadzie, jego krótką historię, czym się zajmował. Też dostajemy Krótkie za kulisami o powstawaniu tego komiksu, dlaczego, co i jak. Generalnie pierwotnie komiks miał być składać się z 5 zeszytów. Ostatecznie Joe Quesada stworzył 6 i całkiem dobrze, bo jest to bardzo fajny komiks pod wieloma względami, które już Wam wymieniłem. No i tutaj też mamy oś czasu, czyli moja ulubiona część tej kolekcji, w której możemy sobie prześledzić mniej więcej historię Daredevila, co można by było sobie poczytać wcześniej, co się pojawiło potem. Także skarbnica wiedzy. Tutaj mamy też właśnie historię naszego Matta Murdocka. Jak widzicie, historię ojca naszego Daredevila. Przybliżyć tutaj krótko tę historię i sylwetki, dzięki czemu możecie poszerzyć sobie wiedzę na temat naszego superbohatera. No i tutaj co dostajemy za 2 tygodnie, czyli Hulk, Czerwony Hulk oraz Młodzi Avengers Pomocnicy. W takich krótkich słowach podsumowania, komiks fajny, komiks ciekawy, historia ciekawa, tym bardziej, że jak się zna background związany z powstawaniem tego komiksu, to on jeszcze nabiera większego sensu, największej głębi, biorąc pod uwagę właśnie też odniesienia i motyw generalnie ojca, który jest obecny nie tylko w przypadku Matta Murdocka, ale i też bohaterów, którzy tutaj biorą udział w tej całej historii. Więc to jest kluczowy tytuł w stosunku do tego komiksu. Rysunki, no nie powiem, są fajne, są mroczne. Tutaj nie boi się autor robić duże plansze, które zajmują całe dwie strony. Ma to swój cel, ma to swój wydźwięk, chociaż generalnie <laughs> przyznam się, że widok Matta Murdocka z tak wielką klatą i ramionami trochę tak, no nie wiem, może nie są to moje estetyczne gusta związane z komiksami, jednakże rozumiem założenia autora, gdyż właśnie on chciał podkreślić bokserską przeszłość i korzenie naszego bohatera. To jedyne, co mi nie pasowało, a tak generalnie ja uważam, że to jest fajny, świetny komiks. Faktycznie warto go mieć, warto się zapoznać z historią Matta Murdocka, jeśli uwielbiacie Daredevila, więc to jest idealnie, może być dla Was idealną pozycją. Ok, dzięki wielkie za uwagę i do następnej recenzji i prezentacji komiksu bądź książki. Trzymajcie się i cześć.